13. kolejka A-klasy sezonu 2022-2023. Na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego Czarni Wałbrzych podejmowali Włókniarza Głuszyca. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Goście Włókniarz Głuszyca, gospodarze Czarni Wałbrzych. Sędzią głównym tego starcia był pan Krzysztof Dłużniak. Goście Włókniarz Głuszyca, którzy wystąpili w tym meczu w strojach fioletowych, zajmowali przed tą kolejką trzecie miejsce w tabeli, 25 punktów na koncie i duże apetyty na włączenie się do walki o mistrzostwo A-klasy. Natomiast gospodarze Czarni Wałbrzych, 15. pozycja, 10 oczek w dorobku i widmo walki o utrzymanie przed Czarnymi. Tak więc ważny mecz dla obu zespołów. Poprzednie spotkania między tymi drużynami kończyły się z reguły wygranymi Włókniarza i to zespół gości był w tym meczu faworytem, ale Czarni na pewno nie zamierzali tanio sprzedać swojej skóry.
Zaraz na otwarcie było kolejne.
Tak.
To ten też tak nawalał.
I rozpoczynamy pierwszą połowę meczu Czarni Wałbrzych, Włókniarz Głuszyca. I pierwsza szansa dla Włókniarza. Długa piłka na połowę Czarnych. Jest Szymon Ręczkowski, Pedro Diaz i 1-0 dla Włókniarza. 15. minuta meczu. A to już kolejna sytuacja dla zespołu gości. Ale piłka obok lewego słupka. I nadal przewaga zespołu Włókniarza. Tym razem na lewym skrzydle Filip Brzeziński. Podaje do Mateusza Chmielarza. Przedziera się środkiem boiska Mateusz Chmielarz. I piłka ląduje w siatce. Mateusz Chmielarz. 27. minuta meczu. Włókniarz Czarni 2-0.
Kolejna sytuacja dla gości. Mateusz Chmielarz, tym razem w roli asystenta do Filipa Brzezińskiego. Przedziera się Filip Brzeziński. Mateusz Chmielarz, jeszcze raz Filip Brzeziński. Sprytny lob nad bramkarzem czarnych. I w 30. minucie meczu jest 0-3. Czarni w pierwszej połowie bezradni. Tutaj najlepsza sytuacja dla zespołu gospodarzy. Indywidualna szarża Tadeusza Chodackiego i piłka minimalnie obok lewego słupka. I ponownie czarni, Tadeusz Chodacki. Jest Michał Konarzewski. Akcja lewą stroną. Patryk Marszałek i ponownie zabrakło niewiele. Mimo tych dwóch ostatnich akcji przewaga Włókniarza w pierwszej połowie była dość wyraźna i po 45 minutach faworyt, czyli zespół z Głuszycy, prowadził aż 3-0 i był na dobrej drodze, aby dopisać do swojego dorobku 3 punkty.
Sędzio, 4-3 dla nas.
No niektórzy liczyli na 4-3 dla zespołu czarnych, a jak było w drugiej połowie meczu, przekonamy się już niedługo. Czarni Wałbrzych, Włókniarz Głuszyca, druga połowa. Druga połowa rozpoczyna się od ataków zespołu gości. Pedro Diaz. Indywidualna akcja brazylijskiego zawodnika gości, Pedro Diaz i piłka w rękach Bartłomieja Rudnickiego. I kolejna sytuacja dla gości. Wojciech Choiński do Filipa Brzezińskiego. Jest już w polu karnym Filip Brzeziński. 0-4. 49. minuta meczu. Czarni ambitnie próbują zdobyć bramkę honorową. Jest w polu karnym Sebastian Wszeborowski. Wybicie piłki. Patryk Marszałek i broni Rafał Steciuk. Pedro Diaz do Wojciecha Choińskiego. Wojciech Choiński w pole karne. Filip Brzeziński takich sytuacji nie marnuje. 68. minuta meczu. Hat-trick gwiazdora zespołu gości i mamy 0-5.
I nadal ambitnie Wałbrzyszanie, Sebastian Wszeborowski do Bartłomieja Kulika, Bartłomiej Kulik i niewiele brakowało, a Czarni zdobyliby gola honorowego. I tym razem w ataku goście, Filip Brzeziński w pole karne, Bartosz Iwanidis, zamieszanie i piłka w rękach bramkarza Czarnych. W ataku Czarni Łukasz Misiak na lewym skrzydle. Niedokładne wybicie Włókniarza. Jest Sebastian Wszeborowski, Patryk Marszałek i Kacper Trawczyński na rzut rożny. Rzut wolny dla Włókniarza, Sebastian Kosio, dośrodkowanie, Mateusz Kazimierczak i niewiele brakowało, a mielibyśmy 0-6. A to już doliczony czas gry. Włókniarz nie ustaje w wysiłkach, aby podwyższyć wynik. Przy piłce Mateusz Chmielarz, indywidualna akcja zawodnika Włókniarza. I nie ma bramki na 0-6. Spotkanie Czarni Wałbrzych, Włókniarz Głuszyca kończy się wynikiem 0-5. Pewne zwycięstwo zespołu gości, któremu gratulujemy. Dziękujemy obu zespołom za walkę, a Czarnym pozostaje szukać punktów w kolejnych meczach. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.